Będzie ubaw po pachy. Ten teleturniej zwali was z nóg. Wydanie urodzinowe.
Tu jest po prostu mój klimat.
dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko. Jutro o dwudziestej drugiej w T T V.
Rozpoczął się ulubiony serial Polaków, czyli walka o kryształową kulę w skokach narciarskich.
Dla nas najważniejsze to jest złapanie dobrego rytmu, dobrego czucia.
Jutro mamy kolejny dzień, znowu walczymy i to jest to, nad czym by się trzeba było teraz skupić.
Trzymamy kciuki, żeby to był piękny wieczór dla biało-czerwonych.
Najważniejsze informacje dla kibiców skoków narciarskich w magazynie Prosto ze skoczni. W poniedziałek o osiemnastej pięć w T T V.
Oni nie boją się wyzwań.